Kurwa, no nie dość, że nie idzie, to jeszcze pogrąży. Kurwa, wredna. Lewa rampa, pochylnia, coś takiego.
Ślep. Chłopek, mnie tam nie ma.
Palił się. Tak spadł. <laughs> Kurwa, tak spadł. Ja pierdolę. Co tu się dzieje? Kurwa, czemu kurwa jeden zjebał, drugi się na mnie patrzy, a ja mam tylko na dotykamy jak ty jesteś za nim, kurwa. Przecież tak nie można, kurwa.
Ej, bo mówisz, jeden kurwi dołek spadł, patrzy drugi plecami do mnie idzie, to mówię, idę kosem wiebie, może dwie.
Kurwa, no. <laughs> Nie, to wszystko wyglądało kurwa komicznie.